Cześć, siemano, modelarstwo z Pasją T V otwiera wam drzwi. Dzisiaj mamy paczkę do odpakowania, w środku są maluszki, więc, że tak powiem, ogółem zrobimy sobie unboxing najpierw, a potem powiem, co z tymi maluszkami będzie się dało, dalej działo. Tutaj, kurde, będzie widać mój adres, ale to też chyba nie jest jakąś ogromną tajemnicą. Przynajmniej póki co. No i wyciągamy. No niestety Daffy, ale klient zrobił zamówienie i nie zależało mu na jakości, tylko na cenie, więc mamy Daffy. Jeden, drugi, trzeci i czwarty. Wygląda to tak. I za niedługo będę to przerabiać i pokażę wam, jak wyglądają już przerobione dla klienta. Samego przebiegu przerabiania nie będę pokazywać. Hej, witam was w kolejnej części tego filmiku. E, udało mi się zrobić malucha milicję z tego, co pokazywałem, ale jako że zabrakło mi kalek, to reszty nie pokażę, bo na przykład żółty W O P ma tylko zielony pas. Za wóz strażacki maluch straż pożarna nawet się nie zabrałem. Podobnie z drugim białym maluchem, który miał być Monte Carlo. Yy, ale co, miałem kalki akurat, żeby zrobić milicję, ona też była w zamówieniu. Yy, ta nyska, nie? No, już robiłem ją parę razy. To jest moja trzecia kremowa nyska milicyjna. Tylko tablice rejestracyjne zrobię i będzie cacy. A i ogólnie jeszcze miałem trochę wolnych y, kalek i kogutów, to zrobiłem takiego gazika. Takie jeździły oczywiście, no i też tylko tablice rejestracyjne muszę dać. No tak, to jest gotowy. O, mam nadzieję, że takie autka wam się podobają i ogólnie, że filmik wam się podobał. A jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i podajcie filmik dalej swoim kumplom i znajomym. Do zobaczenia w takim razie w następnych filmach. Cześć!